Siema, Eniu.
Siema, tutaj Kowal Brick, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj klasycznie będą newsy, także zapraszam do oglądania. Chcę wam teraz omówić te hełmy z Gwiezdnych Wojen, czyli hełm Kapitana Rexa, Komandora Cody'ego i Boushh Leię. Pierwszym hełmem jest, wiadomo, jest LEGO Star Wars hełm Kapitana Rexa. Zestaw jest 18+, znowu nie wiem czemu. Numer katalogowy to 75349, a ilość elementów 854. Fajnie, że dodali, nie wiem jak to się nazywa, przepraszam. Jak na zestaw, który jest hełmem, to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Drugim zestawem jest LEGO Star Wars Klon Komandor Cody. Będzie przeznaczony ten zestaw dla nie dzieci, tylko dla dorosłych, oczywiście 18+. Numer katalogowy 75350. Liczba elementów trochę mniejsza niż w przypadku Rexa, czyli 766. Jak dla mnie ten hełm jest ciut lepszy, wiem, niepopularna opinia, ale też niepopularna opinia jest taka, że jednak wolę te hełmy fazy pierwszej i ten zestaw naprawdę mi się podoba. Ostatnim hełmem jest hełm LEGO Star Wars Księżniczka Leia Boushh. Jest to hełm wiadomo z szóstej części, czyli Powrót Jedi, kiedy w początku filmu księżniczka Leia z naszymi innymi bohaterami przybyła ratować Hana Solo. Zamaskowała się pod maską łowcy nagród. Wiem, trochę masło maślane, ale to. I tutaj jest bardzo mało elementów, bo 670, znaczy bardzo mało, no mniej niż przy tych pozostałych zestawach. A numer katalogowy to 75351. I uważam, że ten hełm jest najgorszy z tych trzech i no, jest ok, ale tamte są lepsze. Nie byłbym sobą, jakbym nie wspomniał o zestawie z LEGO Władcy Pierścieni, seria Iconics, czyli Rivendell. Jest to piękny zestaw, naprawdę świetny, ale jednak dosyć drogi. Będzie posiadał 6167 elementów, także budowania będzie naprawdę dużo. A numer katalogowy to 10316. W zestawie znajdziemy 9 figurek, samo Rivendell. Co ja mogę powiedzieć, no jest to po prostu piękny zestaw, nic dodać, nic ująć. Miał być to odcinek z newsami, ale teraz będzie jedyny prawdziwy news w tym odcinku. Czyli zestaw LEGO Iconics, wyprowadzkowa ciężarówka, ciężarówka do wyprowadzania się, ciężarówka wyprowadzeniowa, po prostu moving truck.
The next day.
Będzie posiadał on 301 elementów, numer katalogowy to 40586 i tutaj w tym zestawie dostajemy meble, Jakiś podnośnik, wyciągnik i samą ciężarówkę oraz dwie figurki. Jak dla mnie jest to super zestaw, naprawdę jest bardzo ładnie wykonana ta ciężarówka, same meble zresztą też. Najbardziej mi się podoba ta szafeczka, ten fortepian też jest fajny, ale według mnie szafeczka ciut lepsza. Także to było na tyle, dzięki za oglądanie, zostawcie oczywiście subskrypcję, ponieważ nagrywam tylko dla subskrypcji, <laughs> znaczy co? Nie no, żartuję, ale no, byłoby miło. No to siema.